Sławomir Mentzen zerwał demonstracyjnie coś, co nazywano paktem o nieagresji między PiSem a Konfederacją. W swoim e, bardzo płomiennym twicie napisał: Nawrocki zrobił rzecz całkowicie obrzydliwą. Przejął mieszkanie od starszej schorowanej osoby, nie płacąc za nie. Do tego skłamał u notariusza, że zapłacił. Zmusił też do kłamstwa sprzedającego mieszkanie. Nie jestem w stanie wyobrazić sobie, jak coś takiego może być akceptowalne dla kogoś z jakąkolwiek wrażliwością społeczną. Bardzo szybko przyszło Sławomirowi Mentzenowi wydawanie takich ostatecznych werdyktów. W tej sprawie bardzo wielu nawet wyważonych publicystów mówiło, że jeszcze za mało wiemy o tej sprawie, że trzeba poczekać. Natomiast Mentzen natychmiast wyskoczył. No cóż, można uznać, że e, przyszło mu do głowy, że teraz jest jedyna szansa dobicia swojego rywala z prawicy Nawrockiego i jest szansa na przejście do drugiej tury. Tylko że, co ciekawe, druga twarz Konfederacji, Krzysztof Bosak, zachowała się zupełnie inaczej. Powiedziała, że na początku, że to jest sprawa prywatna Nawrockiego, potem powiedziała, że o tej sprawie zbyt mało jeszcze wiemy, żeby wydawać ostateczne sądy, a w końcu zareagował na wezwania Hołowni, żeby powołać jakąś komisję sejmową, która miałaby Nawrockiego wzywać przed swoje oblicze, mówiąc, że jest to absurdalna propozycja. Dlaczego Mentzen zachowuje się tak, a Bosak inaczej? No, pierwsza odpowiedź nasuwa się taka. Może coś jest z tych opowieści, które mówiły, że Mentzen jest osobą, która cierpi na huśtawki emocjonalne, która ma jakieś niezrównoważenie psychiczne. I rzeczywiście, no, z punktu widzenia nawet polityka, który bardzo by marzył o drugiej turze, rozsądniejsze byłoby e, zakładanie, że ta cała sprawa pogrąży Nawrockiego, ale samemu udawanie, że z uwagą się przysłuchuje i swoją opinię wyrazi po pewnym czasie. Tymczasem Mentzen kopiuje wszystkie linie propagandowe Onetu, Newsweeka, Gazety Wyborczej, Rzeczpospolitej, które uznają, że cała sprawa jest oczywista, wszystko jest wymuszeniem na starszym, nieszczęśliwym człowieku zrzeczenia się mieszkania. Co zabawne zresztą, zabawne, choć oczywiście i smutne, Mantzen ogłasza takie oto przesłanie. Do wyboru jest przetrwanie duopolu P O PiS z wygraną Trzaskowskiego na deser albo upadek P O PiS i powstrzymanie Trzaskowskiego. Wybór jest oczywisty. Kiedyś wydawało się, że mamy do wyboru mafię lub sektę. Teraz widać, że mamy dwie sekty o mafijnym charakterze, ale poza nimi jest też życie. P O PiS nie będzie wieczne, a po nim przyjdzie nowe i wtedy wszystko się zmieni. Jak ma wyglądać to nowe? Jeżeli zniknie PiS, bo po ewentualnej porażce wyborczej Nawrockiego nie wątpię, że pojawią się w obozie Platformy znów hasła, aby zdelegalizować PiS, to w tym świecie bardzo szybko okaże się, że kolejny do rozwałki będzie obóz Konfederacji. Już o to zadbają rozmaite Magdaleny Biejat, rozmaite e, działaczki organizacji feministycznych, e, Stowarzyszenia Nigdy Więcej, organizacji antyfaszystowskich. Wszyscy oni uważają, że Konfederacja jest równie groźna, nawet groźniejsza niż e, PiS. Ale dzisiaj na zasadzie logiki e, polityki salami chcą pierw, żeby została usunięta ze sceny politycznej partia Jarosława Kaczyńskiego. Na Konfederację przyjdzie czas. A nawet jeżeli założyć, że Mentzenowi może po głowie chodzić jakaś wizja dogadania się z, z Platformą, to przecież będzie wobec tej Platformy absolutnie słabym partnerem. Skoro Platforma traktuje Pernoga, czy to Hołownię, którego niedawno straszyła ujawnieniem jego brudnych sprawek z Collegium Humanitas, czy też traktuje bardzo lekceważąco P S L, to tym bardziej będzie traktować Konfederację, która jest nieporównanie e, słabszym ugrupowaniem. I znowuż, no, w tym świecie, powtarzać będę sto razy, w świecie, w którym nie będzie dużego, silnego PiSu, Konfederacja nie przetrwa. Ale Konfederacja oczywiście zakłada, że to ona wywróci stolik, wywróci wielki duopol i wejdzie jak wielki rycerz na błyszczącej zbroi, jako siła, która zdobędzie większość. Nie, nie zdobędzie. A dlatego, między innymi, że w swoich szeregach i na, na, na stanowiskach swoich liderów miała właśnie takich polityków jak Braun czy Mentzen. Ludzi, z których wychodzi mentalność chłopczyka w małych majteczkach, kogoś, kto Przy lada okazji gotowy jest wbić nóż w plecy kogoś, kto mógłby być potencjalnym koalicjantem, po to, aby zabłysnąć, po to, żeby wykrzyczeć wszystkie swoje niechęci, żale, trafne czy nie. Będę zawsze przypominał konfederatom, w tym świecie, w którym nie będzie PiSu, wasz los będzie liczony na tygodnie. I sprawa i historia Mentzena jest tego tylko ponurym przypomnieniem. Dziękuję bardzo.